Witam Państwa serdecznie na finałowym losowaniu loterii Chaty Polskiej. W dniu dzisiejszym losujemy nagro- nagrodę główną, y, którą jest samochód Mitsubishi Space Star oraz dwadzieścia pięć kart do Media Expert. Zaczynam, do, zaczynam od konfiguracji systemu. Wpisuję ilość Państwa zgłoszeń do tej loterii. Podgrywam Państwa wszelkie, wszystkie zgłoszenia w czasie trwania akcji. Zaznaczam dane, które wyświetlą się na ekranie. No i zaczynamy losowanie. Zaczynam losować laureata głównego do samochodu Mitsubishi Space Star, a następnie będę losował dwóch laureatów rezerwowych tejże nagrody. A więc laureatem głównym jest zgłoszenie numer dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem, numer telefonu zgłoszony to pięćset siedemdziesiąt pięć, końcówka dziewięćset osiemdziesiąt i unikatowy kod zdrapki trzy M cztery trzy dwa H dwa dwa Y. To jest laureat główny. Teraz losuję dwóch laureatów rezerwowych, gdyby laureat główny nie spełnił warunków formalnych. Pierwszym laureatem rezerwowym jest zgłoszenie cztery tysiące czterysta dziewięćdziesiąt jeden, początkowy numer telefonu pięćset jeden, końcówka siedemset dwanaście, unikatowy kod zdrapki dwa siedem J U dziewięć dziewięć dwa F M. I teraz trzeci laureat rezerwowy, gdyby dwóch y, poprzednich pierwszych nie spełniło warunków. Zgłoszenie numer trzydzieści osiem tysięcy sześćset trzy, początkowy numer telefonu to pięćset trzy, końcówka pięćset trzydzieści dziewięć, unikatowy kod zdrapki K siedem dziewięć cztery R siedem siedem M B. Teraz będę losował dwudziestu pięciu laureatów nagród w postaci kart do Media Expert i następnie na dwudziestu pięciu rezerwowych. Te wyniki zobaczą Państwo już na ekranie. Wszystkim laureatom, a zarówno uczestnikom serdecznie gratuluję. Laureatom oczywiście gratuluję, uczestnikom dziękuję za wzięcie udziału i zapraszam do kolejnych zabaw.